Runy są mega ważne i niestety trzeba się nimi zająć. A dlaczego niestety? Ponieważ są bardzo czasochłonne, ale w tym poradniku pokażę Ci co i jak, żebyś nie marnował czasu. Najpierw wytłumaczę, czym są runy, jak ich używać, jak je zdobywać, jak je levelować. Postaram się też w każdym segmencie tego filmu dodać małą poradę od siebie, by ułatwić Ci korzystanie z systemu run. W wielkim skrócie, runy to są kolorowe kamyczki, które możemy włożyć w niektóre przedmioty, dzięki czemu nasza postać zyskuje dodatkowe statystyki. Otwórz plecak, po prawej stronie jest dodatkowa zakładka runy. To tutaj wpadają wszystkie zdobyte runy. Jak widzisz, możemy mieć ich maksymalnie sto i niestety nie da się tego powiększyć. W tym filmie powiem Ci, co zrobić z nadmiarem run, ale to później. Teraz spójrz na runy. Mamy niebieskie, czyli defensywne, żółte, czyli supportujące oraz czerwone, czyli ofensywne. Każda runa ma swoje własne statystyki, które zależą od jej koloru. Po kliknięciu na runę w menu kontekstowym możemy wybrać informacje i tu wyświetla się lista możliwych statystyk na danej runie. Same runy są podzielone dodatkowo na tiery oraz mają swoje levele. Szare maksymalnie dwudziesty, zielone maksymalnie czterdziesty oraz niebieskie maksymalnie sześćdziesiąty. Im wyższy tier i level, tym wyższa statystyka w runie. Dodatkowo runy mają też przypisany rodzaj przedmiotów, do których można je włożyć i to też ma wpływ na rodzaj możliwych statystyk. Wiem, że system run wydaje się dość złożony, ale jak trochę po nich poklikasz, to zobaczysz, że jest to dość proste. Runy zdobywamy, biorąc udział w aktywnościach dostępnych w grze. Otwórz mapę i kalendarz wydarzeń. Na zielono eventy dynamiczne oraz na czerwono field bossy. Za ukończenie tych wydarzeń dostajemy losowe runy. Dalej zabijanie potworów w otwartych dungach. Na mapie są oznaczone tą ikoną wrót i za zabicie moba mamy szansę na wydropienie runy. Bossy gildijne, które możemy robić razem z naszą gildią raz w tygodniu. I na koniec Dimension Triale, czyli dungi kooperacyjne, ale trochę zmienione. Mamy dostęp do dwóch, które zmieniają się co tydzień. Nie ma w nich normalnego dropu, jedynie za ich ukończenie dostajemy kilka run. Po ukończeniu takiego dunga mamy możliwość zwiększenia jego poziomu, co jednocześnie podnosi trudność i co kilka poziomów dodaje nową mechanikę.
Ważna informacja. Te dungi nie mają limitu ilościowego. Możemy dziennie zrobić ile chcemy i za każdym razem otrzymamy runy. Sposoby zdobywania run wymieniłem w mojej opinii od najsłabszego, czyli najbardziej limitowanego, ograniczonego, do najlepszego, czyli bez limitów, gdzie możemy sobie farmić dwadzieścia cztery na siedem. Jest jeszcze możliwość wytwarzania run, ale o tym powiem w dalszej części filmu, bo jest to związane z ich utylizacją. Skoro już wiesz, jak zdobywać runy, to teraz pokażę Ci, jak ich używać. W plecaku otwórz menu run. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy, klikając na przedmiot i z menu kontekstowego wybrać runy. Drugi, z menu na dole, na dolnym pasku wybrać zarządzanie runami. Jak już pewnie sam zauważyłeś, podświetliły mi się tylko broń i biżuteria, bo obecnie tylko do tego rodzaju przedmiotów możemy używać run. Każdy przedmiot ma trzy sloty, które możemy odblokować za solanty, wybierając jeden z trzech rodzajów run. Później również za solanty możemy zmienić rodzaj odblokowanej runy. Zobacz, że runy podzielone są na trzy kolory i odblokowując slot też mam do wyboru trzy kolory. Chodzi o ich synergię. Kliknij na listę synergii i teraz, jak widzisz na tej liście, po umieszczeniu run w odpowiedniej kolejności kolorów, runy dadzą nam dodatkowe statystyki. Warto mieć na uwadze, że używając run wyższego tieru i levelu, synergia daje nam wyższą wartość bonusu. Mała porada ode mnie, nie zawsze trzeba robić synergię. Można użyć trzech identycznych run, by podnieść statystykę, której brakuje w naszym buildzie. Teraz opowiem o levelowaniu run, bo to jest mega ważne i niestety czasochłonne. Ogólna zasada jest taka, że trzeba zdobyć runę o identycznej statystyce i dzięki temu mamy szansę, że będzie ona o wyższym levelu. Przykładowo, mając na pierścieniu runę Melee Evasion, jeśli wydropię runę Melee Evasion nawet na inny przedmiot, będzie ona na tym samym levelu bądź wyższym. Nie trzeba nosić wszystkich run w plecaku, jest tutaj coś na zasadzie watermarku. Gra zapamiętuje, jaki najwyższy level nam wydropił i kolejna identyczna runa będzie na tym samym levelu bądź wyższym. Obecnie najskuteczniejszym sposobem jest robienie Dimension Triali. Zaczynamy od robienia poziomu pierwszego i tylko pierwszego, aż wbijemy wszystkie szare runy na maksymalny dwudziesty level. Następnie robimy poziom trzeci, którego dropią tylko zielone runy i tylko trzeci, aż bijemy wszystkie zielone na maksymalny czterdziesty level. Następnie robimy poziom piąty i tylko piąty, bo z niego dropią tylko niebieskie runy, aż wbijemy je wszystkie na maksymalny, czyli sześćdziesiąty poziom.
Dlaczego nie robić od razu poziomu piątego i wyżej? Im wyższy poziom dunga, tym trudniej, dłużej i rośnie szansa na nieukończenie tego dunga. W łatwy sposób nawet z randomami możemy wbić runy na dwudziesty level, co wzmocni naszą postać i ułatwi robienie wyższych poziomów dungów. Oczywiście co jakiś czas próbuj robić wyższe poziomy. Dla nagrody rankingowej, dla zabawy, dla sprawdzenia siły swojej postaci. Zwróć też uwagę, że runy z nagrody za ukończenie dunga nie są do wszystkich przedmiotów. Te nagrody zmieniają się co tydzień. Możemy na kalendarzu podejrzeć, co będzie w następnym tygodniu. Mówiąc krótko, nie da się w jeden weekend wylewelować wszystkich run na maksa. Skoro levelowanie run polega na ich zbieraniu, a miejsce w plecaku jest wyłącznie sto slotów, co zrobić z niepotrzebnymi? Mamy dwie możliwości, albo dissolve, albo transmutacja. Dissolve, czyli rozkładanie, tak jak z przedmiotami. Otwieramy plecak i z menu na dole wybieramy dissolve. Do nowego okna przerzucamy niepotrzebne runy i rozkładamy je na fragmenty run. Pozyskanymi fragmentami idziemy do craftera i tworzymy jedną z trzech skrzyń, z której zdobywamy nową runę. Moim zdaniem lepszą metodą jest skorzystanie z transmutacji, gdzie możemy dorzucać runy do puli, aż osiągniemy maksymalny poziom i wtedy tworzymy runę. Warto zauważyć, że jest to sposób na zdobycie runy chaosu. Wspominałem wcześniej, że są trzy rodzaje run. Defensywne, supportujące i ofensywne. Kłamałem, bo jest jeszcze czwarta runa, runa chaosu. Nie można jej levelować, ona ma od razu maksymalny poziom. Jej statystyki mają zawsze najwyższą wartość, trochę wyższą niż niebieskie sześćdziesiąty level. Pasuje do każdego slotu niezależnie od koloru i uzupełnia jego synergię. Runa chaosu ma zarówno statystykę dodatnią, jak i ujemną, czyli coś daje i coś odbiera. Rodzaj tych statystyk jest losowy. Ważna informacja. Runy chaosu najczęściej wykorzystuje się do podmieniania zwykłych run. W sytuacji, kiedy na runie chaosu mamy bardziej wartościową statystykę niż na zwykłej runie, a chcemy zachować bonus z synergii. I tym razem już bez ściemniania. Na ekranie pojawia się link do mojego kolejnego poradnika, na który oczywiście zapraszam.